Panie doktorze, po raz kolejny S P Z O S Kędzierzyn-Koźle wykonuje badania profilaktyczne na zlecenie gminy Kędzierzyn-Koźle. Między innymi są to badania skierowane do pań, jeżeli chodzi o raka szyjki macicy. To jest jeden z najpoważniejszych nowotworów dla kobiet, prawda?
Tak, rak szyjki macicy jest jednym z głównych powodów zarówno zachorowalności na choroby nowotworowe, jak i zgonów w Polsce. Ciągle jeszcze nie potrafimy dogonić pod tym względem, dobrym względem krajów zachodnich. Także profilaktyka jest w związku z tym bardzo istotnym elementem tego nadganiania dystansu.
Czy to jest jakieś wstydliwe badanie? Jak ono przebiega? Może kobiety się go boją?
Bać myślę nie ma, nie mają się czego, natomiast wstydliwe jest na pewno, no jak każde badanie ginekologiczne, tam gdzie kobieta musi się rozebrać i to co intymne pokazać, po to, żeby można było pobrać wymaz cytologiczny, jest na pewno badaniem wstydliwym, ale nic bardziej niż normalne badanie ginekologiczne.
No, czyli tu mamy jakby sprawę załatwioną, że powinno to być codziennością. Dlaczego pana zdaniem, pan ma na co dzień do czynienia z kobietami jak mało kto, dlaczego pana zdaniem te kobiety jednak rzadziej się zgłaszają niż na przykład w Skandynawii, w Niemczech, we Francji?
Trudno powiedzieć. U nas jest ciągle jeszcze tłumaczenie, oj, to tyle czasu minęło. To jest jedno. Drugie, nie miałam czasu, miałam ważniejsze rzeczy. No jakby zdrowie nie było tą najważniejszą rzeczą. Starsze panie tłumaczą się wnukami, że trzeba się opiekować, młodsze tłumaczą się dziećmi, no i to tak biegnie. Natomiast na pewno nie ma żadnego usprawiedliwienia, żeby co jakiś czas, to jest powiedzmy co trzy lata, co dwa lata zrobić badanie cytologiczne na pewno nie jest wielką sprawą.
No właśnie, panie doktorze, a dlaczego warto zrobić to badanie? Co takiego możemy, czego możemy uniknąć, panie mogą uniknąć?
Badanie cytologiczne jest pierwszym badaniem przesiewowym w poszukiwaniu komórek nieprawidłowych, które mogą być już komórkami nowotworowymi, bądź mogą być wstępnym etapem do przemian nowotworowych.
Przepraszam, czyli to badanie może pozwolić wykryć przyszłe komórki rakowe, zanim jeszcze staną się nowotworem?
Tak, mo- mogą wykryć komórki dysplastyczne. Pozwala to wtedy e, przeprowadzić następne badania, kolposkopię, pobranie wycinków, łyżeczkowanie kanału szyjki. To są już bardziej agresywne badania, bardziej inwazyjne, w związku z czym badanie cytologiczne jako badanie bardzo proste do wykonania, bez jakichś obciążeń dla pacjentki większych, jest tym przesiewem dla wykrywania pierwszych zmian nieprawidłowych.
Czy to badanie jest precyzyjne, dokładne, czy może być tak, że kobieta, która się badała, też zachoruje?
Niestety nie jest to badanie w stu procentach dokładne, to nie jest swoistość stuprocentowa, a, a to z tego powodu, że w trakcie wymazu cytologicznego, a potem utrwalania i barwienia oceniamy, oceniane są komórki martwe, czyli te komórki, które złuszczają się z szyjki macicy i nie ma też możliwości pobrania z całej szyjki, z każdego miejsca, ale jest to bardzo, bardzo przydatne badanie. W, w zdecydowanie powyżej dziewięćdziesięciu procent daje wyniki takie, które powodują dalsze badanie.
Oprócz kobiet dorosłych gmina finansuje także inny rodzaj, już nie badań, a szczepień. Chodzi o szczepienia przeciwko wirusowi H P V. Kto jest poddawany tym szczepieniom i dlaczego właśnie ta grupa?
Szczepieniom poddawane są dziewczynki w wieku lat trzynastu. Jest to szczepienie, za pomocą którego uodparniamy te młode kobiety przeciwko infekcji wirusem H P V. Wiek trzynastu lat to jest wiek przed inicjacją seksualną. Wirus H P V przenoszony jest drogą płciową, więc jest to bardzo dobry moment po to, żeby te dziewczynki zaszczepić i dopiero potem po okresie inicjacji dopiero można ocenić zalety tego. Wirus H P V, który jest przyczyną raka szyjki macicy, jest ich wiele, wiele typów tego wirusa, ale dwa wirusy najczęściej wywołujące to jest wirus szesnasty i osiemnasty. Te dwa wirusy H P V wywołują około siedemdziesiąt procent raków szyjki macicy, a szczepionka jest właśnie przeciwko nim. Czyli
Czyli mamy sporą szansę, że całe pokolenia tych co roku szczepionych dziewczynek już jako dorosłe kobiety unikną zarażenia wirusem H P V w siedemdziesięciu procentach, tak?
no, powiedzmy w siedemdziesięciu procentach, bo one nie unikną w, we wszystkich tych rodzajach wirusa, choć one dają też oporność krzyżową, odporność krzyżową, więc być może ta ochrona będzie większa niż siedemdziesięcioprocentowa, tyle tylko, że niestety na to trzeba czekać, aż te kobiety osiągną no, dobrze wiek w okolicach trzydziestu lat. Więc to jest działanie długofalowe. To nie jest działanie, które od razu da nam efekt namacalny.
No właśnie, to chyba jeden z mniejszych przykładów, kiedy mówimy o efektach nie tu i teraz, nie w tym roku budżetowym, tylko no, kilkanaście lat do przodu.
Tak, to nie w tej ani następnej pięciolatce, tylko jeszcze później.
No to całe szczęście, że mamy pięciolatki z głowy. Pana, zdaniem pana doktora są jeszcze jakieś badania, którym kobiety powinny być poddawane, żeby minimalizować ryzyko chorób, żeby kobiet mniej umierało, zwłaszcza na nowotwory? Bo to ciągle jest główny zabójca kobiet.
Tak, kolejnym takim nowotworem, który jest istotnym problemem, to jest rak sutka. Ta choroba również może być wykryta dość wcześnie dzięki badaniom, które również są finansowane przez naszą gminę, mianowicie mamografia, badanie U S G piersi i naprawdę zachęcam wszystkie panie do zgłaszania się na wszystkie te programy profilaktyczne.